Cześć. Trzy tygodnie temu sadziłem wilka z pomidora do doniczki. No i tydzień, tydzień czasu temu przesadziłem go do gruntu. Oto jest właśnie ten pomidor. Ten wilk. Także troszkę on się już zmienił. Nie nagrywałem filmu z tego, jak go sadzę do gruntu, no bo to raczej mało ciekawe. Każdy wie, jak, jak się sadzi roślinę. No i w ten sposób on na chwilę obecną wygląda. Rozrósł się. No, na pewno w tunelu miałby jeszcze lepsze warunki. Tu jest jego stożek wzrostu. Także trzeba będzie dać mu za chwilę patyka. No i troszkę go podprostować, o tak, żeby sobie rósł. Tutaj mu rośnie kolejny wilk. Także troszkę go oczyścimy. O tutaj. To. Jeszcze to. Dobra. Tutaj góra już wygląda ładnie. Także nie pozostaje tylko nic innego jak iść po patyczek. Oczywiście kontroluję, żeby liście nie dotykały mi do gruntu. Tutaj usunąłem kawałek liścia, tutaj również. No i zobaczymy. Jakieś zawiązki są. Czy będzie z tego owoc? Nie wiem. Był materiał nagrywany pierwszy w połowie czerwca, także zobaczymy, czy do jesieni da radę z niego uzyskać owoce. No i tyle. Zobaczymy się w następnym odcinku o przygodach tego wilka i zobaczymy też, na jakim to będzie wszystko etapie. Dzięki, do następnego odcinka. Cześć.